Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Judi i witam was w kolejnym już materiale z serii Let's Play Worms Revolution. Ostatnio zakończyliśmy już wszystkie misje szkoleniowe, tak więc w końcu przychodzi pora na taką prawdziwą jatkę, aczkolwiek spodziewam się, że pierwsze misje też pewnie nie będą trudne, będą raczej łatwe, a jak mówię, inteligencja przeciwników jest różna, zależnie od sytuacji. Raz mogą pochwalić się niesamowitą, potrafiąc wymierzyć idealnie w przeciwnika, a czasem po prostu pokazują, jakby nie miały mózgu robaki przeciwników. Ale dobra, wykonajmy sobie właśnie kampanię, weźmiemy plaża i pierwsza misja, plażowi bandyci. Czy to nie piękne, gdy można w końcu walczyć z przeciwnikiem, który będzie się odgryzać? Zgadnij coś. Zgadnij coś? Aha, ten czas właśnie nadszedł, powodzenia. Dobra, nie załapałem najpierw dowcipu. Okej, znaczy to nie był dowcip, ale you know what I mean. Tak więc startujemy? Oczywiście, że startujemy. Zobaczmy, na czym pierwsza misja, taka główna, będzie w końcu polegać.
If your team name isn't Victor, then I suggest you change it to that immediately. For there can only be one Victor in a deathmatch. In fact, deathmatch is a rather ominous name. Let's call it something nicer, like the My Corpse or Yours Fun Run. Yes, I like that. It's nice. Now, to war, sir! So this is the place they said to meet for the rumble, eh? What the hell is he so cocky about? Another legitimate target. Nice. I don't like the look of him. Listen, no one here would blame you if you backed out right now. Actually, yes, they would. Everyone would.
No ja raczej nie zamierzam się wycofywać. Okej, jak widać w pierwszej misji mamy dużą przewagę. Przeciwnicy są znacznie słabsi, chociaż jest ich dokładnie taka sama ilość. Dobra, mam aż 4 plecaki odrzutowe, dlatego może, żeby już nie tracić czasu, od razu się gdzieś za pomocą jednego z nich przemieścimy. I tak się zastanawiam, w sumie wyeliminowanie... Ej, w sumie to nie wiem, po co go wyłączyłem, ten mój plecak odrzutowy, ale jest tutaj paczuszka, teleport. Tam jest jeszcze jakaś paczka, tylko zobaczcie to wąskie przejście, tutaj może przejść tylko zwiadowca, a on jeszcze w moich szeregach nie występuje. Jest pierwszy strażnik, podłożymy pod niego dynamit, aczkolwiek boję się, że może przetrwać, bo on jest bardziej wytrzymały niż jakieś inne robale. No ale jest tu jeszcze ta zapalniczka, może też wybuchnie? Tak jest. Dobra, jeżeli spadnie na ogień, a spadnie, to już raczej nie ma szans. Jednak chyba padnie. Wow, i to dostał dużo, oni są bardziej wytrzymali, ale no cóż. Jednak wybuch od tej zapalniczki to był dodatkowy wybuch mocny, no nie, dobra, nie miał szans, przyznajmy to. Nie miał, nie miał w ogóle szans. W ogóle ciekawe, jak ja tego gościa będę miał załatwić. Znajduje się tak głęboko pod ziemią, w ogóle to są 3 miny, fajnie podłożone pod typa. I teraz zobaczymy.
I właśnie to, o czym mówiłem. Inteligencja przeciwników. Zobaczcie, jak on wymierzył, żeby mnie trafić. A jednak trafił. No, czyli to tylko pokazuje, że przeciwnicy zaprawdę potrafią, jeżeli chcą, wymierzać idealnie odległość. Dobra, kolejny tutaj musi gdzieś przejść w jakieś dobre miejsce, ustronne najlepiej. No, nie do końca o to mi chodziło. Ej, cholera. Nie mówcie mi, że nie będę mógł stąd wyjść. Ła, a może dam radę. Dam radę, jak ja bym nie dał rady. No właśnie. Dobra, tu się nazywa jakiś bąbel. Co ja ci z tobą zrobię? To jest mały robal, co nie? To jest... To nie jest zwiadowca chyba. Czy to jest ten naukowiec? Bo w sumie to ja nawet nie wiem, czy to zwiadowca, czy to ten. Ale dajemy mu minkę. Ale jest małym robakiem w każdym razie, a małe robaki obrywają mocno. No, ta mina w ogóle jak się kręci jakoś śmiesznie, ale dobra. No i bąbel, sorry. 45 życia stracił, plus dodatkowe 5, wow, nie 6. Stracił równiutko 51, miał 50, no duże szczęście, że go zabiłem. Jak widzę, robię tutaj jakiś taki mały, mały cmentarz, no ale cóż, tak czasem bywa. No cóż, nie robią na mnie wrażenia przeciwnicy, nie powiedziałbym, raczej nie. What you do? Wow, trafił. W ogóle czy jemu się nie uzdrowiło trochę życia? Tak, ma 25, czy on jest naukowcem, okej. Może sobie zróbmy zmianę robala. O tak, na ciebie, owszem. Chcę wam właśnie zaprezentować choćby to, że nie tylko oni są wolniejsi tak normalnie. Użyjmy tego. Każdy miał 100 tego, a ten ma tylko 60 i Jezu, jego tak ciężko jest poderwać. Ej, no ogarnijcie to, jego się wręcz nie dało poderwać, żeby on gdzieś tam poleciał. No nie no, te robale są naprawdę wolne i już widzę, że rzeczywiście może są silni, może zabierają więcej damage'a. Fajnie, ciekawe, czy jestem w ogóle w stanie tu skoczyć. A, bardzo, bardzo się starał, ale żeby mi nie wyszło oczywiście, to się starał, ale na całe szczęście udało się. Dobra, teraz ja bym się chciał popisać jakimś mega fajnym rzutem. Tak naprawdę włączmy sobie na 5 sekund, niech to leci długo. Chciałbym tutaj do tej dziurki, która tu jest. O, pięknie, pięknie, o to chodziło, żeby tutaj jakoś tak wybuchło. Oj, ale nie zrobiło za dużo. No szkoda, ale starałem się. Ale ten koleś idzie pod wodę, fajnie. Będzie się uzdrawiał i tracił życie co rundę. Sweet. <laughs> Dobra, niech się uzdrawia, niech traci. Opalony kolejny. Nie wiem, no tym razem chyba mnie trafi. Zobaczmy, co on tu... O, a jednak nie. Chociaż ten ogień może być zabójczy, ale większość została ugaszona przez wodę. Tylko ten tutaj taki palący się fragment może mi troszeczkę zaszkodzić. A, teraz jeszcze raz on. Aha, fajnie. Okej. Dobra, użyj... Jezu, przecież tu się traci chyba zdychę na to. O nie! Ale fail! Wleciałem prosto na ten ogień. Aj, niedobrze. Szkoda. Tak czasem bywa. No i teraz ewidentnie stracimy życia trochę.
Ale z tym trzeba się pogodzić. Chyba wiecie, że to na tej zasadzie działa. No ale czy on jest naprawdę w stanie nam zrobić? On jest małym robakiem, który no nie bierze za dużo życia. Więc nawet jeżeli dostaniemy z bazuki, a on sam jeszcze stracił, no zobaczmy. No, 45 jako strzał z bazuki to nie jest dużo. Dobra, dokonajmy zmiany. Tak, na ciebie, Reaper. Na ciebie przychodzi pora. No i oczywiście chcę rzucić coś tak, żeby zrobiło tam damage, więc właśnie ten granacik będzie takim najbardziej pomysłowym, żeby oczywiście wiecie, o co chodzi. What the fuck? Jak to się odbiło? Ej, dobrze, że ja siebie nie trafiłem, on mógł zlecieć stąd. Ej, ale to jakiś fail był. Centralnie, no... Tak się odbiło, żeby spadł tutaj. Dobra. A tak chwaliłem się, że dobra fizyka gry i podoba mi się bardzo. <laughs> No cóż, nie zawsze. Okej, dobra. O, teraz jeszcze jego pora, więc nawet nie muszę go zmieniać. Bardzo fajnie. Dobra, on teraz mnie walnie w kolejnych tam rundkach, więc trzeba go załatwić najlepiej. Oj, nie wyszło tak do końca, jak chciałem. No ale... O, ten stracił 5 życia? Ej, w jaki sposób on stracił? Aha, chyba że jest pod wodą, dobra, a teraz już sobie przywrócił 5. Sweet, okej, dobra. No, ciekawe, czy mój... Nie no, jak mnie trafi z bazuki, to padnę. Aj, trzeba było tego małego najpierw gnoja załatwić. Nie, on mi coś podstawi. A nie, jednak bazuka. Auć. Dobra, jak się nie znajdę pod wodą... Aj. Ej, on jest pod wodą. Zaraz, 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 zaraz. Jesteś pod wodą? Zaraz, mogę go jeszcze wydostać stąd? Czekajcie. Muszę obczaić, czy go mogę stąd wydostać. No, dobra, mogę. Już się bałem. I co ja teraz zrobię? Czekajcie, ile on ma życia? Mało. Okej, dobra, musisz jakoś tutaj iść. Okej, dobrze, dobrze, nie jest źle. Z czego może z Uzi nawalamy? Nie wiem, czy to zadziała, on mi może tam gdzieś daleko spieprzyć, ale warto próbować. No, coś tam oberwał, ale boję się, że to chyba za mało. O ile będzie pod... Ej, naprawdę mało stracił. W sumie nie wiem, dlaczego z bazuki nie skorzystałem. Dobra, widzę, że pierwsza misja, która powinna być bardzo łatwa, mi już się przedłuża. Zobaczmy, jak to wygląda. Skończyły mi się oczywiście odrzutowce, co będzie... No dobra, chciał zabić tego. No ale skoro chciał go zabić, no to go zabiję. Nie będziemy płakać. Okej, tutaj to nie wyleci. Myślę, że tutaj... Dobra, nie, mam jeszcze jedną zmianę. Okej, dobra, myślę, że warto ją wykorzystać, bo jeżeli teraz ten nie przeżyje, to... Znaczy wiecie, jeżeli ten się teraz nie ruszy, to zginie. Tak to nazwijmy. Dobra, jak ja cię mam rzucić teraz tak jak trzeba? Dobra, wolałbym jakoś tak ostrożniej, nie wiem, na 4 sekundki. Nie odbijesz się? No pięknie, właśnie o to chodziło, żeby mniej więcej tak. Ej, no żarty sobie robicie. Jak to się do cholery odbija? Fajnie. Czekajcie, muszę aż się napić kawy.
No dobra. Mamy problemy, słuchajcie. Tą pierwszą misję troszeczkę zlekceważyłem. I to zlekceważenie widzę, że może się tak na mnie dość nieprzyjemnie odbić. Dobra, ten robak jest pod wodą, ale jest na całe szczęście jego runda. Dobra, ty mały gnoju uzdrawiający. Ty jesteś tutaj największym problemem. No, co jest? Jeszcze nie mogę tędy przejść, muszę jeszcze raz skoczyć. Ech, co za życie. Dobra, myślę, że tym razem strzelanie z Uzi powinno... O, nawalaj go, nawalaj go. Pięknie, niech ginie. Giń. Tylko nie zabierz mi życia. I bum, pięknie. No i dobra, został nam jeden koleś. Jak mówię, ja mam jeszcze tych dwóch, tylko zanim ja nimi dojdę gdzieś tam dalej, to też może być mały problem. Ale zobaczmy. Najlepiej to byłoby go tutaj zwalić na te dwie miny i wtedy jest już martwy. No tylko niestety już widzę, że się przesuwa. I już niestety mój cwany plan poszedł. Ej, tu jest... Walnie sam się... Nie walnął sam siebie? Dobra, tym razem mu nie wyszło. Wydawało mi się, że tutaj, zobaczcie, jest taki kawałek. No ale tam widać nie, tam nie było kawałka żadnego. No i dobra. Teraz będziemy... A, tu jest jeszcze taka muszelka. O Boże. Dobra, te muszelki mi chyba troszeczkę przeszkodzą. Nie mam pomysłu, dlatego zrobię coś crazy. Dobra. Boom. Wow. <laughs> Ej, dlaczego ja nie zniszczyłem paczki? Nie da się zniszczyć paczki? Nie wiem, jak ja rzuciłem, że to tak wyszło. Coś takiego z tego dziwnego, nie wiem. Ale dziwne to było. Że ta paczka w ogóle nie została zniszczona. Tutaj paczki nie da się zniszczyć granatem? Przecież to niemożliwe. Dobra, ci chcą zabić Judiego. Ewidentnie. Koleś chce zabić Judiego, a ja nie lubię tego. Nie powinienem się tak ziom zachowywać. Ja chcę żyć. Dobra, i boję się, że znów nie przeskoczę tak jakby. No, już widzę, że chyba nie. Jak ja tą misję mógłbym już dawno przejść, a jak ja ją failuję? Okej, dobra, udało się. Na szczęście. Może jednak ta misja nie jest aż... A może jej jest. Dobra, ty najpierw tutaj, teraz tutaj. Muszę się dwoma przybliżyć i wtedy nie będę już miał najmniejszego Aha, dobra, nie przybliżę się. Mam jakieś belki? Mam. Ale korzystać z nich mi się za bardzo nie chce. Dobra, ustawmy sobie może tak na 2 sekundki. I... Co będzie? O, pięknie. Jednym dostał. Nie jest źle. No nie do końca oczywiście chodziło mi o tak słaby damage, ale nie zmienia faktu, że zawsze lepszy taki damage niż żaden. No i dobra, może byś tak się w końcu odsunął w inne... Uuu, nie wyszło mu. Jak mówię, precyzja komputera jest zwykle bardzo dokładna, a tym razem jakoś tak strasznie failuje. O, a mi się już skończyły tamte. Mołotow? Why not? Oczywiście stosowanie jak największych ilości tu mogę, nie, tu nie aktywuję, bo to jest po prostu... Czekajcie, zrobimy tak. O, uuu. Ej, tam jest woda! O cholera. Tam jest woda! Ej! Czemu ja tego nie zastosowałem wcześniej? Walnąłbym tam i ten koleś by został zatopiony, a teraz sam siebie topię.
Ej, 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 to jest właśnie w tych Wormsach najważniejsze, słuchajcie, wykorzystywać teren. Nie zauważyłem tego, a gdybym to zauważył wcześniej, to byłbym w naprawdę świetnej pozycji. No, fajnie. Dobra, dobra, gdzieś mina wybucha. Ej, ten debil tu spadł, co za typ. I on, czy on się zabije sam? Owszem, zobaczcie, nawet go nie musiałem tykać. <laughs> Nie, no to jest fart. Fajnie, udało się. Ciekaw jestem, czy w ogóle dostanę złoto. Pewnie nie.
That was brutal. Unnecessary vigilantism of the worst kind. Sir, I loved it.
No nie, srebrny medal. Aj, no szkoda, 40 kredytów, jakbym miał chyba 80 dostajemy za pierwsze, to bym sobie kupił już kolejnego robaka. No ale cóż, nie będę płakać. Może sobie w przerwie gdzieś tam wykonam na złoto to, jak znajdę oczywiście taką chwilę. Chwilowo o tym w ogóle nie myślę. Nie wyszło mi to, strasznie failowałem, ale wygrałem. No, sam się kolej zabił, ale uznajmy, że wygrałem. No i dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku Fala Zniszczenia, kolejna misja. Zgaduję, że na pewno trudniejsza. Ale dobra, to tyle na dzisiaj. Podobało Wam się? Nie zapomnijcie już teraz ocenić, skomentować, zasubskrybować. My widzimy się już wkrótce w kolejnym materiale z Worms Revolution. To tyle na dzisiaj, moi drodzy. Widzimy się wkrótce. Cześć i czołem i narka.